Nie istnieją żadne haki algorytmu, ale co gdyby zhakować ludzi? W tym filmie pokażę Ci trzy sposoby, co zrobić, żeby bardziej zainteresować ludzi Twoimi filmami, a co za tym idzie, żeby algorytm chciał je bardziej pokazywać. Odpowiedz mi na jedno bardzo proste pytanie. Który film byś wybrał, który film byś wybrała? Czy jak płacić mniejsze podatki, czy być może księgowa wyjaśnia, jak płacić mniejsze podatki? Oczywiście nie mam pewności, jaka by była Twoja decyzja, natomiast w pewnym stopniu zakładam, że większość osób wybrałaby ten drugi film. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy widzimy, że księgowa coś wyjaśnia związanego z podatkami, mamy wrażenie, że jest to bardziej przekonujące i bardziej prawdziwe, niż jak wyjaśnia to jakaś losowa osoba w internecie, prawda? I prawdopodobnie z podobnego założenia wyszła Nisza, która jakieś 2 lata temu zaczęła wrzucać filmy na YouTube'a i jedną z jej pierwszych serii była właśnie Księgowa wyjaśnia. Tak jak widzimy tutaj, tutaj, tutaj czy tutaj. Mało tego, zrobiła całą playlistę takich filmów. I nie dość, że te filmy zyskały całkiem sporą liczbę wyświetleń, to właśnie od tej serii zaczął się jej gwałtowny rozwój na YouTubie. Ale mało tego, inna youtuberka, niejaka Margaret Q, która ma tylko 40 tysięcy subskrypcji, podchwyciła być może ten pomysł od Niszy, być może sama na to wpadła i wygenerowała na filmie 754 tysiące wyświetleń. Jak na taki mały kanał musisz przyznać, że to całkiem niezła liczba. Ta taktyka nazywa się budowaniem autorytetu, czyli pokazaniem w samym tytule albo w miniaturze tego, że naprawdę wiemy, o czym mówimy i mamy w tym doświadczenie. To sprawia, że odbiorcy, do których docierają nasze filmy, są o wiele bardziej zainteresowani tymi filmami niż filmami konkurencji. Innym przykładem zastosowania tejże taktyki jest przykładowo dr Mike, który w topowych filmach, czyli tych najbardziej popularnych, ma przykładowo prawdziwy doktor reaguje na. Tutaj to samo, albo doktor reaguje na, prawdziwy doktor, doktor reaguje, doktor reaguje, doktor reaguje i doktor reaguje. I tu sytuacja wygląda podobnie. Mamy autorytet, że prawdziwy lekarz będzie komentował jakieś sprawy związane z medycyną. Innym przykładem może być ten kanał, przepraszam, nie wiem jak przeczytać imię i nazwisko tej pani, która nie tak dawno wypłynęła na kontencie, który polega na pomocy w szukaniu pracy, składaniu ofert, pójściu na rozmowę kwalifikacyjną. I większość jej filmów, jak nie wszystkie, zaczynają się od frazy była rekruterka Google'a wyjaśnia. Tutaj mamy autorytet, że pani pracowała w dosyć dużej firmie, jaką jest Google i będzie nam wyjaśniać, jak do czegoś podejść. Ona na bazie tego kanału zbudowała dosyć fajny biznes, tak jak widzimy po kwotach są one dosyć wysokie. W związku z tym, że są wysokie, możemy założyć, że ma ruch, a tak naprawdę filmów nie wrzuca zbyt wielu, bo w ciągu ostatniego roku, tak jak tutaj możemy zobaczyć, wrzuciła ich 11. Więc to też pokazuje, jak silny może być YouTube, jeżeli dobrze i mądrze do tego podejdziemy. Innym sposobem na pokazanie swojego autorytetu jest nie pokazywanie tego, gdzie pracujemy, pracowaliśmy, jakie mamy stanowisko, kwalifikacje, etc., tylko po prostu jaką mamy wiedzę. 30 lat biznesowej wiedzy przedstawionej w x czasu. Albo w wieku 30 lat sprzedałem swoją firmę za 100 milionów dolarów. Swoją drogą ten film ma 560 tysięcy wyświetleń, a pochodzi z kanału, na którym są dosłownie 4 filmy i sam kanał ma 28 tysięcy subskrybentów. Kolejne pytanie do Ciebie. Które zaproszenie na imprezę wydaje Ci się bardziej sensowne? Ej, wpadniesz do mnie jutro? Czy być może ej, wpadniesz do mnie jutro? Mam pomysł, o którym będziemy gadać latami. I ponownie, nie mogę mieć pewności, co wybierzesz, natomiast troszkę zakładam, że o wiele bardziej atrakcyjna jest ta druga opcja, prawda? Bo po pierwsze, pobudza naszą ciekawość, co to za pomysł, a po drugie mamy trochę FOMO wewnątrz, że jeżeli nie wpadniemy na tą imprezę, to ominie nasz mega fajny plan, czy fajna inicjatywa. Ten drugi tytuł od razu obiecuje nam jakąś historię, jakieś wydarzenie, jakąś rzecz. Nie chodzi tylko o samo wpadniesz jutro, tylko o to, że wydarzy się coś wyjątkowego, o czym wy potencjalnie będziecie gadać latami. I to jedno zdanie odpala ciekawość i wyobraźnię i dokładnie taka sama różnica może być w tytułach filmów na YouTube. W co inwestować w 2025 roku lub w co inwestować małe kwoty w 2025 roku. To oczywiście nie odpala nam od razu wyobraźni, ale lepiej przemawia do naszej grupy docelowej, która prawdopodobnie nie ma dziesiątek tysięcy złotych na inwestycje. I możemy nawet sprawdzić, jak to działa. W co inwestować 85 tysięcy wyświetleń, a w co inwestować małe kwoty 500 tysięcy wyświetleń. Ten jeden malutki zwrot całkowicie zmienia wydźwięk filmu i zwiększa jego wyświetlenia pięciokrotnie. Albo przykładowo, jak nagrywać i montować filmy, to jest takie sztampowe, nudne, kontra jak nagrywać i montować filmy w kinowym stylu. I tutaj taka mała ciekawostka, jak robiłem research do tego punktu, to w Polsce nie znalazłem ani jednego filmu, który mówiłby o tym, jak robić swoje filmy w kinowym stylu. Gdzie na anglojęzycznym YouTubie jest masa filmów, które uczą, jak robić właśnie cinematic video. Lecąc dalej do kolejnego przykładu, gdybym ten film nazwał jak pisać lepsze tytuły filmów na YouTubie, to prawdopodobnie byś się tym filmem nie zainteresował, nie zainteresowała, bo to nie jest twój największy problem, ale że ten film nazywa się Sposoby na więcej wyświetleń, co jest twoim celem, więcej wyświetleń na YouTubie, których nie znasz, to ten film od razu triggeruje ciekawość i chcesz w ten film wejść, bo on się pokrywa z twoimi potrzebami. I te wszystkie zwroty podkreślone na pomarańczowo to są tak zwane power wordsy, czyli takie słowa mocy. Te słowa mocy dzielimy na dwie kategorie. Są takie ogólne, które dzielą się na emocje, autorytet, pilność i ekskluzywność, czyli przykładowo, jeżeli nie zrobisz tego teraz na swoim kanale na YouTubie, będziesz żałował. Albo sprawdzony sposób, jak zdobyć więcej wyświetleń na YouTube. Albo nie wrzucaj kolejnego filmu na kanał, dopóki nie poprawisz tej jednej rzeczy. Lub też o tej metodzie zdobywania wyświetleń na YouTube nikt jeszcze nie wie. I to są takie ogólne słowa mocy, które wrzucone w tytuł potrafią naprawdę mega zmienić ilość wyświetleń i zainteresowanie ze strony widzów. Natomiast każda nisza ma też swoje power wordsy. Załóżmy, że prowadzisz kanał o uprawie warzyw i do takiego kanału potrzebujesz właśnie power wordsów. Co robisz? Najpierw wyszukujesz sobie kanał albo najlepiej kilka kanałów po angielsku, które są fajnie prowadzone i mają jakieś fajne wyświetlenia. Następnie wchodzisz sobie w zakładkę wideo i wyczytujesz trochę filmów. Jak już mamy ich trochę wczytanych, to lecimy sobie na górę I zaczynamy je zaznaczać. Potrzebujemy tak najlepiej od 100 filmów w górę do maksymalnie 200. Sugeruję nie przesadzać, ponieważ bot, którego będziemy używać przy większej ilości danych będzie to mielił, mielił, mielił. Taka optymalna liczba to jest powiedzmy 100, 120, coś koło tego. Nie wiem, ile tego zaznaczyłem, natomiast trochę tutaj tego jest. Tak jak widzimy, w momencie kiedy mamy to zaznaczone, klikamy sobie Ctrl C, żeby to wszystko skopiować. Wchodzimy sobie do View Reapera, klikamy analizujemy, a następnie wklejamy wszystkie te tytuły, które skopiowaliśmy, klikamy sobie strzałeczkę i czekamy. W tym momencie rozpoczyna się analiza, no i po paru minutach mamy rezultaty. Mamy tabelkę, w której mamy Power Words wypisane od najlepszego do najgorszego, ile razy wystąpiły oraz dlaczego prawdopodobnie działają. Dalej mamy przykłady, jak użyć te Power Words, żebyśmy też wiedzieli, do jakich filmów, do jakich tytułów możemy tego użyć. No i na samym końcu mamy podsumowanie i ogólne wnioski z danej analizy. A czym ogólnie jest ViewReaper? Jest to model GPT, który przygotowałem i którego można używać. Jest on dostępny w linku w opisie tego filmu. Można sobie go pobrać totalnie za friko i po prostu używać tak jak ja. A co on dokładnie robi? Analizuje tytuły, które mu podamy i wśród tych tytułów szuka słów, które mają korelację z dużą ilością wyświetleń, czyli mówiąc krótko, właśnie szuka Power Wordsów i podaje jeszcze dodatkowo przykłady, jak to użyć, no i też tłumaczy, dlaczego to funkcjonuje, dlaczego to działa, żebyśmy lepiej zrozumieli, co tak naprawdę robimy. Więc jeżeli ktoś chce rozwinąć swój kanał i potrzebuje takiego narzędzia, to polecam bardzo serdecznie, bo gwarantuję Wam, że używanie Power Wordsów bardzo często zwiększa wyświetlenia nie o 10%, a bardziej o 50, 100, 200, czyli nawet w niektórych przypadkach o 1000, chociaż tutaj już pewna skrajność występuje. Kolejna zagadka. Jesteś w obcym kraju, w obcym mieście i widzisz dwie knajpki. Do której knajpy wchodzisz? Oczywiście standardowo nie mogę być pewny, że wybierzesz McDonalda, ale podejrzewam, że większość osób wybierze McDonalda. Duża większość. Dlaczego? Bo kiedy stoimy przed wyborem między czymś znanym a czymś nowym, mózg automatycznie skłania się do tego, co już kojarzy. To się nazywa efekt znajomości. Więc poznajcie Power People, a w sumie Power People w cudzysłowie, ponieważ nie będziemy mówić tylko o ludziach. Zastanów się, w co byś prędzej kliknął, w co byś prędzej kliknęła. Czy być może film Dlaczego zatrudniam tylko geniuszy Elon Musk, czy być może Dlaczego zatrudniam tylko geniuszy Mateusz Krzesiński? Istnieje spora szansa na to, że jednak wybrałabyś ten film górny. Dlaczego? Bo Elon Musk nie dość, że ma autorytet w twoich oczach, to jest jeszcze osobą znaną. Oczywiście zakładamy, że mnie nie znasz i tak dalej. Natomiast w uproszczeniu chodzi o to, że osoby, które darzymy jakąś znajomością, autorytetem i tak dalej, o wiele mocniej ściągają naszą uwagę, przykładowo na filmy, chociaż nie tylko na filmy, również na artykuły, reklamy i tym podobne rzeczy. Dlatego też na przykład reklamy skamerskie, gdzie są wykorzystywane wizerunki gwiazd, o wiele lepiej działają niż takie po prostu zwykłe reklamy. I być może tutaj nachodzi cię myśl, ale to co, ja mam teraz nagrywać filmy o Elonie Musku? Oczywiście, że nie. Ty masz po prostu znaleźć Elona Muska swojej niszy. Spójrz, jak to zrobić. Domowy smash burger w 20 minut, no pysznie wygląda. Ale mimo wszystko jednak burger drwala nam się kojarzy troszkę lepiej i prawdopodobnie zbiera troszkę większą ilość wyświetleń, tak? To przykład niszy kulinarnej. W mojej niszy bardzo popularny jest MrBeast, który dzieli się swoimi poradami, doświadczeniem i tak dalej. I on też bardzo często wywołuje o wiele większą ilość kliknięć na film, jeżeli umieścimy go w tytule oraz na miniaturze. W niszy motoryzacyjnej może to być przykładowo Tesla, czy też Cybertruck, jako rzeczy, które są dosyć znane, istotne i tak dalej i ludzie je kojarzą. Innym przykładem wykorzystywanym bardzo często w muzyce jest użycie znanych postaci z popkultury, przykładowo z gier. Mamy Miracle of Sound, taki kanał, na którym są wrzucane piosenki autorskie tego zespołu, czy tych osób. I bardzo często oni używają właśnie postaci z gier do tego, żeby zwrócić uwagę. Gdyby ta piosenka nazywała się Wake the White Wolf i nie byłoby tutaj nic o Wiedźminie, to daję głowę, że nie miałaby 19 milionów wyświetleń. Gdyby ta piosenka nazywała się Lady of Words, też nie miałaby 13 milionów wyświetleń, jeżeli nie byłoby tutaj Witchera 3 i Ciri. I tak samo w przypadku tej piosenki. To swoją drogą jest bardzo dobry sposób, żeby rozwinąć kanały muzyczne. Jeżeli planujesz coś takiego, a wiem, że dużo osób, które ogląda ten kanał, właśnie o takim kanale myśli, to jest najprostsze, co można zrobić. Wykorzystać rzeczy z popkultury, żeby ściągnąć uwagę widzów na nasz kanał. Dobrym przykładem jest Epic House, który mi się pokazał dosłownie 2 dni temu bodajże, gdzie mamy tutaj nową piosenkę sprzed 5 dni, Stranger Things The Wizard. I ja też zwróciłem uwagę na tą piosenkę, dlatego że kojarzyła mi się z Stranger Things, które ostatnio oglądałem, i z tą sceną, gdzie Will staje się coś tam, coś tam. I gwarantuję Ci, że gdyby ten utwór nie nazywał się Stranger Things i nie miał Willa na okładce, to za cholery nie zdobyłby miliona wyświetleń w przeciągu 5 dni. Ale przez to, że zostało to tak nazwane, to przyciąga to o wiele większą uwagę. To jest lekcja dla Ciebie, jeżeli planujesz właśnie używać Power People do rozwijania czy to kanału muzycznego, czy tak naprawdę dowolnego innego, bo w każdej niszy to działa. W każdej absolutnie jednej niszy takie zagrywki działają. Ogólnie rzecz biorąc, Power People w cudzysłowie to ludzie, postacie z popkultury, Harry Potter, Luke Skywalker, Anakin i tym podobne rzeczy, uniwersa całe, czyli Stranger Things, świat Harry'ego Pottera i tak dalej, oraz firmy czy też brandy, czyli przykładowo Coca-Cola, McDonald's, KFC i tym podobne. Pojawia się oczywiście pytanie w takim wypadku, jak znaleźć Elona Muska w swojej niszy. Akurat tak szczerze powiedziawszy nie jest takie proste, bo trzeba się zastanowić, jaki film możemy nagrać, który połączymy w jakiś sposób z czymś, co ludzie kojarzą albo znają.
I tutaj tak szczerze powiedziawszy, w przypadku każdej tematyki, czy też każdej niszy będzie to wyglądało nieco inaczej, więc po prostu trzeba porozkminiać. Można też wejść na duże kanały naszej konkurencji, poustawiać sobie filmy od najpopularniejszych i popatrzeć, czy tam przypadkiem w tych najpopularniejszych filmach nie ma jakiegoś brandu, jakiejś postaci, świata albo po prostu jakiejś znanej osoby. W Akademii YouTube'a jest też cały moduł na temat znajdowania pomysłów na filmy i też właśnie między innymi mamy tutaj autorytet, czy mamy tutaj trend jacking i w tych lekcjach też o tym więcej mówię i podaję więcej przykładów, gdyby kogoś to interesowało. Natomiast w tym momencie już wiesz, jak zdobyć więcej wyświetleń dzięki sprytnemu użyciu słów w tytułach filmów. I to naprawdę działa, jak pokazałem na wielu przykładach. Ale jeżeli będziesz popełniał podstawowe błędy, to prawdopodobnie niewiele z tego wyjdzie. Dlatego warto byłoby, żebyś teraz obejrzał ten film, w którym mówię właśnie o takich błędach, które ludzie popełniają nagminnie i praktycznie na każdym kanale to widzę. Więc klikaj i oglądaj, bo inaczej i tak te rady nic ci nie dadzą.